오빤 강남스타일. 강남스타일.
Hejka kochani, w czwartek i dzisiaj będzie akurat druga część Q and A z pytaniami takimi trochę też zboczonymi. No oczywiście, no bo jakby inaczej, kurczę. Dobra, pierwsze pytanie. Oceń swój wygląd od jeden do dziesięciu. Dam takie mocne sześć. I pytanie drugie. Czy używasz zabawek erotycznych? Nie. Pytanie trzecie. Twój ulubiony kolor? No oczywiście, że czarny. I pytanie czwarte. Ile masz wzrostu? sto sześćdziesiąt sześć albo sto sześćdziesiąt siedem. Będę musiała się akurat zmierzyć, bo nie <laughs> wiem tak dokładnie. Ale się nie mierzyłam. Dobra, pytanie kolejne. Jaka jest twoja orientacja seksualna? Mm, no to mi się podobają chłopcy i tyle wam <laughs> mogę powiedzieć. Dobra, pytanie kolejne. Ile centymetrów jest dla ciebie wystarczające? Ja tak myślę, że dwadzieścia centymetrów by mnie zadowoliło. Pytanie kolejne. Czy jesteś zakochana? Tak. I pytanie dal-, dalsze. Ulubione zwierzątko? No oczywiście, że piesek. Ulubiona potrawa? Spaghetti. E, takie bolognese. Takie z mielonym mięsem. I pytanie dalsze. Wolisz dziewczyny czy chłopców? Wolisz dziewczyny czy chłopaków? O, bardziej to tak powiem. E, wolę chłopaków i pytanie jeszcze takie jedno. Czy ja mam chłopaka? No to ja wam powiem, że nie mam chłopaka, no bo nie mam, ale planuję mieć chłopaka, tylko że ja nie będę szukała tego właśnie chłopaka na siłę, tylko czasem on sam przyjdzie, no bo właśnie mm, po co szukać kogoś na siłę, jak na przykład nie będziecie z tego zadowoleni w sensie takim, że no nie wiem, jak to wytłumaczyć tak dokładnie. No po prostu nie będziecie z tego zadowoleni, że szukacie właśnie kogoś na siłę, a tak jak takie przysłowie mówi, czasem wszystko przyjdzie. Tak jak chłopak, czy tam dziewczyna. No i powiem wam, że to na tyle. Więcej Q and A takiego nie będzie. Bo to jest ostatni Q and A W tym roku. Może w tym roku. Może będzie, ale nie takie, nie takie z zboczonymi pytaniami. No dobra, i to było na tyle, więc bye.